Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w narzędziowniku marki online. E, dzisiaj już jest ostatni narzędziownik, w którym porozmawiamy na temat Instagrama, ponieważ e, już niebawem rusza kurs e, Instagram Rozwiń swoją markę online. Możesz dołączyć cały czas na pokład kursu. To łącznie z tym zakończeniem już tego etapu, w którym jest premiera kursu, będziemy troszkę zmieniać temat. Natomiast jeszcze dzisiaj rozmawiamy o Instagramie i dzisiaj pokażę Ci aplikację, która umożliwia dodanie w Twoim bio więcej niż jednego linku. Instagram blokuje nas przed dodaniem większej ilości linków niż jeden. I tutaj możemy zastosować dwie dosyć proste opcje. Jedna to jest wykorzystanie aplikacji Linktree, a druga to jest stworzenie na własnej stronie internetowej strony, do której podlinkujemy nasze bio, gdzie będą różne przyciski, zaprojektujemy je i będą one odsyłały naszych użytkowników na Twoje kolejne podstrony. Natomiast zdecydowanie łatwiejszym sposobem i szybszym jest stworzenie Twojego drzewa linków właśnie w Linktree. Pokażę Ci, w jaki sposób wykorzystać tą aplikację w bezpłatny sposób i jakie ma możliwości. Przechodzimy na stronę linktree kropka e e. Ja ją podlinkuję w opisie do tego filmu. Przechodzimy przez darmowe logowanie. Tu wpisuję swój mail. Tu będziemy mieli skrócony link do naszego sklepu. Najlepiej tutaj wpisać swoją domenę albo swoje konto na Instagramie, tak żeby on się kojarzył z naszym kontem. Wybieramy hasło i rejestrujemy swoją aplikację. Dobrze, teraz e, tutaj dajemy informację o naszej nazwie a, i wybieramy, czym się zajmujemy. Tak.
Mamy tutaj informację o wyborze planów. Możemy używać bezpłatnej wersji bądź płatnej. I tutaj oczywiście mamy informację, czym one się różnią. W płatnej wersji możemy dodawać ikony, możemy em, w większym zakresie ustalać, jak wygląda e, tył naszego linku. Możemy mm, wyłączyć też opcję, e, w której jest informacja, skąd mamy plan. Mm, także tutaj e, możemy też uzyskać jakieś analizy, ale myślę, że w takim pierwszym etapie spokojnie możemy pozostać na bezpłatnej wersji, a później jak nasz Instagram będzie się rozwijał, możemy skorzystać z Linktree Pro. Wybieramy bezpłatną wersję. Dziękujemy za rejestrację. Ważne jest, żeby potwierdzić na naszym mailu, na który założyliśmy nasze, naszą aplikację, żeby potwierdzić weryfikacyjny link. I ja to w tym momencie zrobię, zastopuję film i przejdę do mojego maila, żeby wykonać, potwierdzić tą weryfikację. Jestem teraz na mojej skrzynce i potwierdzam mój mail. Dobrze, mój mail został zweryfikowany i teraz pokażę Wam, w jaki sposób mogę dalej dodawać linki do mojego Instagrama. Zwróćcie uwagę, że tu powstał link, który będę mogła wkleić w moje bio. O, to jest ten link. Mogę go także udostępniać w innych mediach społecznościowych. Dobrze, teraz dodam nowe linki do mojego Linktree. E, mogę nazwać swój link. Przykładowo. Następnie tutaj wklejam U R L do dowolnego adresu. Ja otworzę swoją stronę, skopiuję, wrócę, wkleję. Jak widzimy tutaj znaczek, może zostać taki link albo aktywowany, albo niewidoczny. Ja go aktywuję. Mamy tutaj właśnie też dodatkowe opcje, które są dostępne w opcji płatnej aplikacji. Czyli mogę wyróżniać, a mogę dodawać własne zdjęcia albo ikonę, widzę statystyki i mogę także planować, kiedy on się pokaże, a kiedy zniknie, jeżeli chcę tworzyć jakąś strategię związaną z ukrytymi linkami na Instagramie. Tutaj tworzę sobie pierwszy link, dodaję kolejny. Ja wkleję ten sam U R L, ale ma to być przykładowo.
W niewielkim stopniu możemy także edytować wygląd naszego Linktree. Przechodzimy do ustawień, do wyglądu. I tutaj widzimy, które z linków są płatne wyglądy, a które możemy zastosować zupełnie bezpłatnie. Ja będę chciała użyć wesołego, żółtego Linktree. Zaraz zobaczymy podgląd. I w ten sposób nasz Linktree się zmienia. Możemy także dodać wygląd i zdjęcie naszego awatara. Możemy zauploadować zdjęcie. Nie będę wybierać zdjęcia ze szkolenia, ale tu na pewno jakieś znajdę. Wybiorę przykładowy flatlay, otworzę go, sejwuję, uploaduję i mam również zmienione moje główne zdjęcie tak żeby pasowało do całego mojego wyglądu Linktree. Jeżeli planujesz dodawać różne linki, bo przecież z Instagrama możemy kierować na nasze inne media społecznościowe, do naszych ofert specjalnych, do naszego kanału na YouTube, to wszystko możemy dołączyć do naszego linku na Linktree. Bardzo polecam Ci korzystanie z tej aplikacji. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak na przykład ja wykorzystałam wersję Pro, to możesz przejść do mojego Linktree. Tam można wykorzystać ikonki, uwzględnić kolory Twojej marki i też je wspierać właśnie przez przejście w linku w Waszym bio. Dziękuję Ci za dzisiejszy udział w narzędziowniku marki online. Zapraszam Cię już za tydzień. Za tydzień z kolei będę miała niespodziankę, będę miała wywiad, w którym będziemy mówić o tworzeniu świetnych zdjęć telefonem, zarówno zdjęć typu flatlay, jak i zdjęć takich, które będą obrazować naszą markę, parę ciekawych tipów. I w tym wywiadzie, ponieważ mam osobę, która w taki świetny, prosty sposób opowiem Wam o tym, jak wykorzystać Wasze telefony do tworzenia świetnego kontentu, to spotkamy się właśnie w taki trochę inny niż taki nasz regularny sposób, gdzie pokazuję różne narzędzia. Tym razem będziemy wykorzystywać narzędzie, które każdy z Was posiada, czyli Wasz telefon do tworzenia świetnego kontentu, świetnych zdjęć na Instagram i na inne media społecznościowe. Do zobaczenia!